Jesteś Polką lub Polakiem? Jeśli tak, mówię właśnie do Ciebie. Tak, do Ciebie, bo te trzy błędy ze słowem have, o których dzisiaj Ci opowiem, sprawiają, że nie możesz opuścić poziomu wiecznie początkującego albo średnio, średnio zaawansowanego.
There is thirty-eight million Polish people, and at that time, not that many of them speak good English.
Polacy bardzo często kopiują polską strukturę, mówiąc o swoim wieku. I bardzo często słyszę, że mówicie I have forty, so I have experience. Czy Ciebie to też dotyczy? Mówisz może I have forty, I have fifty? Jeśli tak, to zacznij mówić to lepiej. Po angielsku o wieku mówi się, jakby to była nasza cecha, czyli I am forty. Tak samo jak mówi się I am nice, I am polite, I am educated.
I am forty-five years old. I've raised six children.
I'm saying because I'm fifty now, so I was literally twenty-five then.
Zadawanie pytań z czasownikiem have. Na pewno już pamiętasz, że do pytań potrzebna jest inwersja. I dlatego tworzy się takie coś. Have you time? No jest ta inwersja, ale nie do końca taka, jak ma być. Dlatego, że inwersja z czasownikiem have powinna wyglądać tak. Do you have time?
Number one, do you have time in your schedule?
Do you have time to watch good television or <laughs> YouTube videos or? <laughs>
Albo alternatywnie have you got time, jeśli wolisz używać słówka got. A jeśli nie możesz się zdecydować, czy używać got, czy nie używać got, to na końcu tego filmu wyświetli się karta z linkiem do mojego innego filmu bardzo starego, gdzie opowiadałam o tym, czym różni się have od have got.
Have you got time for one more story?
Have you got time to be able to recover?
I mój ulubiony błąd, you have right. Mówię, że jest ulubiony, dlatego że jest tak częsty, że jak rozmawiam z Polakami po angielsku, to prawie jakby to już był alternatywny język. Zawsze ten błąd słyszę. Jeśli mówisz you have right, to zrób to lepiej. Nie mów you have right. Mów you are right. You are right.
You are right. It's it's four billion and uh, and growing.
Right to jest cecha, tak samo jak wiek. I am forty, you are right.
But you are right that there's a sort of continuum between just ordinary variation in different geographical regions and becoming a new, a new species.
I tak jak obiecywałam w trakcie filmu, macie obok link, możecie kliknąć i posłuchać sobie o have got i o have i zdecydować, która forma jest dla Was bardziej atrakcyjna i łatwiejsza w użyciu.